Cześć, ja już po. Dajcie znać, czy było dobrze, czy było niedobrze, czy Wam się podobało. Chciałam powiedzieć więcej, chciałam powiedzieć o rozporządzeniu, ale mnie na początku prowadzący wybił z rytmu. Miałam ułożoną taką fajną formułkę, żeby właśnie do tego nawiązać, a on mnie zapytał, jakie zabiegi, no i już mi niestety głos nie wrócił w tym zakresie. Więc no, chciałam powiedzieć więcej, nie udało się, ale wydaje mi się, że było chyba ok. Jestem ciekawa Waszej opinii, kto oglądał, dajcie znać, czy Wam się podobało, czy nie. Ja teraz stoję właśnie pod TVP, bo przed chwilą wyszłam. No i będę się powoli zbierać do hotelu i <laughs> muszę zjeść coś w końcu, bo jestem na czczo dzisiaj. No i potem będę jechać do Katowic. Dajcie znać, czy Wam się podobało. Na pewno Wam później, może jutro, opowiem więcej, jak to wyglądało od kuchni, o kulisach tego występu. A tu macie z tyłu ten cały gmach telewizji, który pewnie gdzieś znacie z mediów. No i to tylko tyle, tak na chwilkę. A później opowiem Wam więcej, pewnie też napiszę jakiś artykuł. Byłam już w Dzień Dobry TVN, więc mogę też porównać, jak było tutaj, jak było tutaj, bo było trochę inaczej. Także no, to tyle. <laughs> Papa, dajcie znać, czy Wam się podobało.